Hej, witajcie moi kochani, ja jestem Merlin i witam was w kolejnym poradniku do Discorda. Dzisiaj zajmiemy się wysyłaniem wiadomości embed za pomocą bota Discordowego. A więc, jak w ostatnim odcinku stworzyliśmy sobie funkcję, raczej komendę info, to dzisiaj zajmiemy się embedami. Ogólnie embed mamy za pomocą po prostu obiektu rich embed, którego importujemy tutaj z Discord.js. Więc ja sobie to pozwolę skopiować. Ten tutaj skrypcik i go tutaj wkleić. Pyk. A więc rich embed musimy zaimportować tutaj z właśnie Discord.js. Więc sobie tutaj możemy to zaimportować. Czy to tak było tutaj napisane, czy też klienta, bezpośrednio klienta tutaj importujemy. I możemy to tak zrobić, po prostu, że po prostu sobie klienta zaimportujemy. Tak jest, new client i działa wszystko cacy. Tutaj mamy jakieś kropki, breakpointy, OK. A więc mamy embed. Ustawiamy tutaj jego tytuł, tutaj ustawiamy jego kolor i ustawiamy jego description. Ogólnie możemy ustawiać wiele innych rzeczy. Jak sobie zaraz zobaczymy, jako nasz embed. Tylko musimy go tutaj odszukać, to będzie rich embed się musi nazywać, tak jest. A więc tutaj mamy różne inne rzeczy, które możemy ustawić. Tak, ja sobie skorzystam z funkcji ogólnie add field, name i value i właśnie to bym chciał ustawić, name i value, czyli add field, name i value. Są to pola, które zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. A więc tak, set title, to sobie możemy jakoś tam ustawić, następnie add field i tu mamy name i value. W wypadku name tego pola to będzie autor, a wartość tego pola to będzie tutaj bot author, czyli to. Następnie sobie dajemy kolejne pole, które będzie wersja i dajemy sobie bot version. I możemy sobie dać channel send. Tą funkcję sobie się zmienia, ona będzie tutaj na dole i tutaj wysyłamy nasz embed. Boom. I sobie tą wiadomość usuniemy. Jednakże, a tak, w sumie możemy tak usunąć tytuł, po prostu będzie nazwa naszego bota, czyli po prostu sobie też możemy skopiować bot name jako na przykład magictm clock i jeszcze sobie dodamy bot description. To wszystko ogólnie możemy umieścić w configu i tę zmianę wczytać. Bot Ups. Który dodaje możliwość, bot, który dodaje możliwość na przykład wysyłania, nie, nie wysyłania, zegara oraz statystyk serwera. Tak, więc tak jak mówię, te rzeczy powinny być w konfigu. I bot description sobie dajmy jako set description dokładnie tutaj i tytuł dajmy sobie jako bot name. I tu musimy podać kolor. Ogólnie kolor musi być jako heksadecymalna wartość. W Google możemy sobie to wpisać ogólnie jako get hex color. Na przykład kolor hex i sobie tutaj jakiś wybrać. Na przykład clock mi się kojarzy z ogólnie moim kolorem, którego ja korzystam, jest kolor żółty oraz kolor fioletowy, więc chciałbym, żeby taki kolor był. Jaki byśmy sobie tutaj dali, nie wiem, dajmy sobie jakiś purple, o. Albo sobie dajmy jakiś fioletowy, szczelmy sobie jakiś taki fajny fiolet, pyk, skopiujmy sobie kolor, choose. Możemy sobie zamknąć to, teraz wejść tutaj do tego i na początku musimy dać 0x do tego koloru, żeby wiadomo było, że chodzi o heksadecymalny kolor. No i sprawdźmy, czy działa. Pyk. To mamy komendę info. Boom, działa. Jest to, widzicie, ten kolor magictm Clock. Tu mamy autor. Możemy jeszcze ustawić trzecią opcję, która była inline, żeby to się wyświetlało koło siebie. Będzie w sumie jeszcze fajniej. Zróbmy tak. Po prostu jako trzecią wartość podajemy true, czyli inline w tym wypadku tych obydwóch. I teraz sobie zobaczymy tutaj info. Pyk, jest to koło siebie wyświetlone. Ogólnie chyba koło do trzech elementów możemy wyświetlać koło siebie, więc fajnie to wygląda. No nie powiem, bardzo ładnie to wygląda. No dobrze, ale co by było jeszcze fajniejsze? Chciałbym jeszcze zrobić może, żeby się wiadomość, którą, czy tam wiadomość, komendę, którą wysłałem, usuwała. No i to nie jest zbyt trudne, gdyż jeżeli sobie zobaczymy do dokumentacji Discorda, to możemy sobie zobaczyć, że jeżeli pobieramy obiekt message, tutaj mamy funkcję delete. Delete the message, czyli usuwa naszą wiadomość. Jest to funkcja i po wykonaniu tej funkcji możemy dać wiadomość deleted message, co nie ma sensu aktualnie. Jednakże możemy mieć kanał z logami naszego bota. Logi to są po prostu coś takiego jak dziennik zdarzeń i po prostu będziemy wtedy wiedzieć, kto usunął naszą, jaki użytkownik usunął daną komendę, coś w tym stylu można zrobić na przykład. Także na samym końcu możemy dać właśnie message.delete.
funkcję i wtedy po prostu zobaczymy, jeżeli teraz napiszemy info, to samo to się usunęła ta wiadomość, ponieważ ona powinna być tak jak tutaj, wyświetlana i jej nie ma. No. I w taki sposób możemy to zrobić, jednakże my tego nie chcemy i tego nie będziemy wyświetlać. No, to tyle, jeżeli chodzi o właśnie embed, wyświetlanie embedów na Discordzie. Możemy też dawać wiele innych rzeczy. Resztę jest w dokumentacji na Discordzie, na przykład obrazki. Ja Wam dziękuję za uwagę. Słuchajcie, zostawcie kciuka w górę, zostawcie subskrypcję oraz słuchajcie, możecie zostawić też dotację. Ja Wam dziękuję za uwagę, ja jestem Merlin, zachęcam Was do założenia konta magicteam i pisania w komentarzach, co chcecie w kolejnym odcinku. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i cześć.
Ej seniorita, sprawdź nasz nakład na kompaktach. Lecisz na vipa, jesteś mokra jak Bonaqua. W klipach błyszczy twoja pomadka. Gdy w weekend witam publikę, słyszysz aplauz. Bądź, gdy w klubie błyszczy ultrafiolet, znów trafione. Jesteś gorąca jak plaże w Loret, obiekt marzy milionów, jak kiedyś Sofia Loren. To dwie twarze.